Gonna tear shit up!
Should I stay or should I go?
Tak więc witam ponownie na kanale Strefa Gracza, z tej strony Mikołaj, a przed wami piąty materiał z gry Far Cry 4. Tak, robimy sobie malutką przerwę od Hydroneera, ponieważ przez ostatnie 2 tygodnie grając tylko w Hydroneera zaniedbałem strasznie Far Cry'a 4, którą jakby poprzysiągłem sobie ogrywać na bieżąco, a jednak Hydroneer mnie tak wciągnął, że porzuciłem wszystkie inne serie. Więc teraz wracamy do Far Cry'a 4. Myślę, że do końca tygodnia będą filmy codziennie, bo i tak teraz się wyprowadzam w ten piątek, więc chciałbym wam tu parę filmów ponagrywać. Myślę, że na zapas z nieco innej gry niż Hydroneer, bo jednak z Hydroneerem chciałbym być na zapas, znaczy na bieżąco. Więc mały stop, wracamy do Far Cry'a 4 i jak sami widzieliście wcześniej, bądź nie widzieliście, może wam tego nie będę wklejał. Mamy teraz misję dla Longinusa do zrobienia, jeżeli chodzi o misję kampanii fabularnej. Tutaj widzę, że mam 4 punkty umiejętności do rozdania, więc sobie zobaczmy, co ja tutaj ciekawego mogę sobie kupić. Była taka jedna, o dokładnie, eliminacja, ograbienie. Podczas eliminacji automatycznie zbierają z wroga, czyli nie będziemy musieli go przeszukiwać, kiedy wyeliminujemy go po cichu. Naciśnij i naciśnij, to też możemy sobie kupić. Oczywiście mogłem sobie kupić tutaj więcej pasków zdrowia, ale przeładowywanie broni w biegu przyda się na tą misję, bo będzie to misja, w której sobie nieco postrzelamy, z tego co pamiętam. Co ja mam tu za bronię? Bo ja w 2 tygodnie w grę nie grałem, więc dla mnie tutaj to muszę sobie wszystko przypominać. Mamy łuk, mamy pistolero z... A, taki chyba ze sklepiku. Co ja tam jeszcze mam? W wytwarzaniu przedmiotów. Jak tam jest sytuacja? No, w wytwarzaniu przedmiotów całkiem spoko. No i co? Możemy lecieć chyba do Longinusa. Tutaj akurat Longinus się znajduje. Zobaczymy. Okej, tak więc dotarłem na miejsce. Mamy tutaj kościół Longinusa. No i zobaczymy, co on ciekawego ma tutaj dla nas do powiedzenia. Ponoć jest lekko szurnięty.
Welcome. I am Longinus. And you are AJ. Welcome to my church, away from church.
That sells guns?
Of course. For the meek shall inherit the earth, my friend. All they need are some good guns. Revelation 5:5. It is the most invigorating read. And one of the elders saith unto me, Weep not. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David hath prevailed to open the book and loose the 7 seals thereof.
It is our Savior. It is our Savior returned to us as a lion, a warrior. So I started thinking to myself, when the Son of God is reborn, what gun would he use? When Christ returns to break the seven seals and bring about the rapture, he returns as a lion, yes? A lion needs teeth. What gun would Jesus choose? Deuteronomy 32:47. For there are no empty words for you, but your very life. Or maybe Revelations 19:11. The discretion of a man deferreth his anger.
I don't know what you're talking about.
A soldier knows. A soldier always knows. For we have seen the rapture and survived it. You need guns to do righteous work, AJ. For every gun is a Bible. For every bullet, a sermon. And for every radio tower that you free from pagans' lies, I will give you something. A reward. It is the will of God. Here. This is for the first one.
Bannerport is under attack! We need fighters here now!
Sabal, what's happening?
We're under attack! Stay away!
Oh, shit.
He said to them, go forth into all the world and proclaim the gospel to the whole of creation.
No to już rozumiem, tak wsłuchując się w dokładnie co on mówi, co oznaczało to, że jest szurnięty. No widać, że jest szurnięty. Porównywanie broni do tytułów religijnych to nawet się nie będę wypowiadał. Ja szczerze trzymam się sam z daleka od tematów religijnych. Po prostu nie lubię o tym rozmawiać. Ale...
You could remember what it was like back then, Andre.
Oho.
Your mother and I, with you on her hip, oh, those were the days. She was never happier than she was back then, and I should say the same for myself. We had such plans, not just for our little family, but for Kyrat. It wasn't always like this. I long for those days, but then it's too late. I tried, I really, really did, but this place is ruinous. Try not to let them drag you down, Andre. Ishwari didn't send you back here for that.
Tak, Pagan będzie nam tutaj próbował zamucić w głowie oczywiście.
Jak to było po tej całej ucieczce od niego. Rozglądałem się za pojazdem, akurat tutaj jest pojazd obok Longinusa, nie wiem, czemu go nie zauważyłem wcześniej. No więc na temat religii się nie będę wypowiadał, ale dostaliśmy wiadomość od Sabala, że atakują wioskę, więc lecimy na ratunek. O Jezu, nie w tą stronę. Widzę, że mamy timer na górze, więc mamy limitowany czas. W sumie na logikę, skoro oni tam już są. Tutaj jak widać, o, nie trzeba mieć apteczek, żeby móc się leczyć. Choć nie pamiętam, czy Far Cry 3 to było, Jezu. Przeszedłem tą grę ostatnio na 100% na kanale w lutym i nie pamiętam. Mogłem sobie tutaj, będą konsekwencje tego, że nie kupiłem sobie tego dodatkowych pasków życia, ale poradzimy sobie jakoś. Też jak pewnie zdążyliście zauważyć, zaczynam stosować więcej cięć i troszeczkę inaczej pod względem dźwięku brzmi materiał. No trzeba zrobić jakiś tutaj <laughs> mały postęp, ale kilka filmów mam w planach nagrać. Ale dobra, koniec pierdu pierdu, bo musimy się sprężać. Pan Apur jest tutaj już na górze. Ja mam tylko nadzieję, że ta broń, co on mi dał, to mi tam wystarczy. Oho. O, chyba koniec jazdy. Dobra.
I'm here, Sabal. How can I help?
Damn it! Keep your head down and save whoever you can. I'm not far. I'll be there soon with help.
Okej, poradzimy sobie jakoś. Oczyść wioskę ze żołnierzy. No, będę się starał. Zobaczymy, co z tego wyniknie. O, proszę bardzo, to mamy pierwszego. A! Pięknie. Kurde. O! Cześć. Dobra. Wyeliminowany jeszcze ten. Okej. Jezu, myślałem, że zmartwychwstał. Okej. To jest jakiś chyba szarżujący. Bo tu jest dużo różnych typów przeciwników. Tacy, którzy szarżują na nas, ale tacy też, którzy się z daleka trzymają. Albo w zwarciu. Co to jest? Aha, tam pewnie można wejść, ale no ja nie mogę teraz chyba. Gra mi nie pozwoli. Wskoczymy sobie na dach. Będzie łatwiej. Aha, oni naokoło próbują. A nie uda wam się to. Ja tu już jestem przygotowany. To, że nie grałem, to nie znaczy, że skill mi spadł.
Dobra, przeskoczmy na... O Jezu. Przeskoczmy na ten dach. Widzę, że leci helikopter. Z tego co wiem, mam przy sobie C4, więc będzie łatwiej mi go... Tu był karabin gdzieś. O, był. Proszę bardzo. Karabinem powinno być nieco łatwiej. Tu mamy też amunicję. Dobra, gdzie są te C4? Pod dziewiątką. No dobra. Pyk. No, dawaj. O, idealnie. Pięknie. Fantastycznie, dobra. Tu mamy jeszcze jeden. Pięknie, idealnie. Dobrze mieć pod ręką C4.
That's where we put Badra. Ajay, get her out.
Aha. Badra utknęła w domu. No dobra, lecimy jej pomóc. Ale tu są jeszcze żołnierze. O, proszę, szarżujący. Kurde, leci na mnie z tym ogniem, masakra. No psychopaci, no. Ojeny, palę się, palę się, palę się. Dobra, udało mi się. Leć się. Dzięki. No i teraz idziemy tam, bo to pewnie od tej strony się idzie. O, dokładnie mamy okno, ale tu jeszcze jeden przeciwnik, szarżujący na mnie, ale niestety mu się to nie uda. Ja jestem przygotowany na taką akcję.
Bhadra!
Dobra.
Bhadra, where are you?
Gdzie jest Badra, Badra, Badra? Trzymasz się jakoś? O jest, kurde. Zemdlała. Dawaj, z buta wjeżdżaj, AJ. Brawo.
I'm all right.
The people need to see her. It'll comfort them.
She's just a child, Sabal, and she's terrified. I'll take her home, and then we'll worry about the people, okay? Thank you.
You're okay.
This is what we get for rescuing Ajay. We hit Bol's house, he slaughters a village.
This isn't on Ajay, it's on me. We can't worry about that now. They took the outpost, and they have hostages.
Fine. The outpost first. Without it, we're cut off from the others. Come.
Zwrot do nadawcy, misja wypełniona. No to powiem wam nieźle. Przewodnik po Kyracie, noszący tytuł Kyrata Króla Mina można znaleźć w menu kolekcji. Przewodnik będzie uaktualniony, gdy będziesz poznał ludzi, odkrywał miejsce i polował na zwierzęta. No dobra, to odpalmy sobie tą kolekcję.
Gdzie to jest? Kyrat Króla Mina, to pewnie o to chodzi. A, to jest taki glosariusz, bestiariusz. <laughs> Taki, no po prostu kodeks. Dobra, tutaj akurat mam już okazję kupić umiejętność, która mi zwiększy życie. I ta umiejętność też jest ciekawa. Prędkość działania narzędzia naprawczego zostaje znacznie zwiększona, aparat będzie pokazać sprzęty kolekcjonerskie umożliwi. Tak, to jest fajne. Tutaj też o wiele bardziej w tej grze mi się podoba system mikstur niż w trójce. O Jezu, dzwoni ktoś do mnie. Poczekajcie momencik. Dobra, jestem. Miałem ważny telefon. Aktualnie <laughs> w trakcie tego akurat Sabal zadzwonił.
The outpost. So it's up to you to help with the hostages. I know it's a lot to ask, but they must be rescued before we take back the outpost.
But Amita said
The outpost is important, but our top priority should be the lives of those hostages. The people of Kyrat depend on the Golden Path for protection. We cannot let them down. Rescue the hostages, brother.
Okej, czyli zanim udamy się do strażnicy, musimy uwolnić zakładników, czyli prawdopodobnie będzie to misja skradankowa. No dobra, to ja czytałem tutaj. Aha, co ja mówiłem? Mówiłem, że podoba mi się tutaj wiele bardziej system mikstur niż w Far Cry'u trójce. Troszeczkę lepiej się to wszystko robi, więc na pewno będę się również nimi zajmował. Co my tutaj mamy w postępie? Może w międzyczasie zapolujemy sobie jeszcze na jakieś zwierzątko przed zakończeniem filmu. Co ja tu potrzebuję? Czy mamy tu jakieś tygrysy bengalskie gdzieś? Momencik. Mapa, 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 mapa. Tygrysów nie ma. To co my tam jeszcze potrzebujemy? Portfel, skóra na chura. Skóra świni. Nosorożca. Tapir malajski. Torba na przynęty. Skóra cyjona. Myślę, że możemy skórę świni ogarnąć i tego nachura jednego. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. Dobra, jestem już w miejscu, gdzie respią się świnki. Nie ma ich dokładnie oznaczonych na mapie, bo one się respią w niektórych miejscach tylko. Ale takim najpopularniejszym miejscem, jeżeli chodzi o tą początkową część mapy, jest właśnie to miejsce. Tutaj, na północy tej części świata. Tutaj gdzieś powinny być świnki. One chyba nie reagują na mięso. O, proszę bardzo, mamy... Co to jest? To jest dzik czy świnia? Możliwe, że to jest świnia właśnie. Poczekajcie, tam mamy kolejną. No niestety. Czy to jest świnia, czy to jest dzik? To jest dzik akurat. Czyli to nie jest świnia, dobra. A czy my potrzebujemy coś ze skóry dzika? Nie, nie potrzebujemy. Czyli co, szukamy świnek. Okej, mamy tutaj kolejnego dzika. Chyba to jest dzik, tak, to jest dzik kolejny. Tu mamy kolejnego, który nam szarżuje. Ale gdzie są świnie w takim razie?
Tu są jakieś ptaki. A i dalej będzie na mnie szarżował, tak? Nie udało mi się jeszcze świnek znaleźć, no chyba że tu gdzieś będą. Dobra, moi drodzy, wreszcie udało mi się znaleźć świnie. Więc teraz je tutaj zabiję. Okej, udało się wreszcie. Szukałem ich chyba z 20 minut, już wyciąłem ten fragment, bo to było dosyć oporne. Cały czas dziki znajdywałem, ale raz się obróciłem, żeby popatrzeć aparatem i się zrespiły, więc fajnie, fajnie. A tu mi uciekła jeszcze jedna świnka, może uda mi się ją capnąć. Jezu, jaka ciemnica tu jest. I można, nie wiem, tej jasności jakoś podwyższyć czy coś? Nie, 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 to nie tutaj. Kolor. Troszeczkę podwyższmy sobie jasność. O ja. No dobra, powinniśmy już móc skraftować tą... Możemy skraftować plecak i możemy skraftować kołczan. Potrzebuję gdzieś jeszcze świnie? Chyba nie. Potrzebuję nachury tym razem. Do portfela i torbę na amunicję. No dobra, jeszcze się rozejrzę za jakimiś nachurami. Dobra, nie udało mi się znaleźć nachura jeszcze, ale mamy tutaj za to miodożera, który... O Jezu, może być problem z jego zabiciem. Fuck! Dobra, wydaje mi się, że nie mam wyboru, muszę użyć naboi. Bo nie mam w ogóle już strzał do łuku, a potrzebuję ich na nachury. Oho. Dobra, to nie są wrogowie na szczęście. Z tego co wiem, potrzebuję jeszcze jakiegoś miodożera do... No na będę potrzebował na stówę jakiegoś miodożera jeszcze. To tylko przepuszczenia. A tutaj z tego co widzę mamy młynek mani. On nam pozwala też podnosić poziom karmy. Tu mamy skrzynkę. A tu mamy jakąś świątynię. Możliwe, że tu będą jakieś inne, lepsze skrzynki. To jest wręcz pewne, proszę bardzo. Może nie jest to lepsza skrzynka, ale jest, nie? A tutaj mamy za to też jakąś świątynię. Ciekawie. Dalej jeszcze nie odnalazłem nachura, ale mamy tutaj tapiry malajskie. One nam się również przydadzą. Tam akurat jeden ucieka, ale nie ucieknie. Akurat dzięki karmie możemy zebrać dwie skóry. Nie uciekniesz mi.
Dobra. Cel? Jest, udało się. Przynajmniej sobie miksturki ulepszymy. O, proszę bardzo. W biegu nawet uskurowałem. Mamy mikstury. No i teraz potrzebujemy wykonać zadanie Kyrackiego Tygodnia Mody. Czyli tak jak było ze ścieżką łowcy w trójce. Dobra, moi drodzy, nie udało się niestety odnaleźć Nahurów. Szukam tutaj już dosyć długo. No i nie wiem, może trafiłem na słaby generator, ale one się po prostu nie chcą tu zrespić, a to jest ich jakby naturalne miejsce na mapie. No cóż, moi drodzy, będę kończył ten film. No i co, zobaczymy się w kolejnym Far Cry'u już jutro. Hej!